Siemanko psiarze i psiary, witajcie na 4 Fun Fact Zone. Dzisiaj pogadamy o królu psiej służby, mistrzu lojalności i pogromcy porwanych kapci owczarku niemieckim. Gotowi na 15 faktów, które sprawią, że zakochasz się w tym psie jeszcze bardziej? No to szczekamy. Owczarki niemieckie są tak mądre, że jakby dać im dostęp do internetu, to założyłyby konto na LinkedIn i wysłały CV do policji. Ten pies uczy się nowej komendy szybciej niż ja uczę się pinu do nowej karty. Serio, czasem po 3 powtórzeniach już wie, co robić. Ja po 3 kawach nadal nie wiem, gdzie mam klucze. Owczarek niemiecki to pies policyjny, strażnik, ratownik, ale w domu mistrz przytulanek i profesjonalny poduszkolub. Ten pies potrafi szczekać tak donośnie, że dron na sąsiednim osiedlu zmienia trasę. A ty tylko chciałeś wyrzucić śmieci. Owczarek niemiecki nie gubi sierści. On prowadzi stałą ekspansję futra na cały dom. Nawet twoje skarpetki mają już mini owczarka. Kiedy coś usłyszy w nocy, natychmiast się zrywa, gotów do akcji. A potem się okazuje, że to tylko twoja lodówka jęknęła z głodu. A tak w ogóle ja też mam swojego owczarka. Nazywa się Bleki i czasem mam wrażenie, że to on mnie szkoli, a nie odwrotnie. Kiedy patrzy na mnie tym swoim wzrokiem, czuję, że przesłuchanie się właśnie zaczęło. Owczarki niemieckie mają uszy jak radary. Bleki słyszy chrupnięcie chipsa przez ścianę i już jest przy mnie jak teleportacja. I nie odpuści, dopóki nie dostanie jednego albo 10. Bleki ma też magiczną moc teleportacji. Na łóżko. Bez pytania, bez zaproszenia, nagle po prostu jest. I zajmuje dokładnie tę część, gdzie chciałem spać. Kiedy Bleki widzi wiewiórkę, zapomina, że zna jakiekolwiek komendy. W jednej chwili to posłuszny pies, a w drugiej pies turborakieta z napędem ogonowym. Bleki uwielbia piłki, ale nie żeby oddać, nie, nie. To on rzuca, ty masz zgadywać, gdzie ukrył. I próbuj mu wytłumaczyć, że to nie tak się gra w aport. Czy wiecie, że owczarki potrafią mieć nawet 350 milionów receptorów zapachu? To znaczy, że Bleki wie, co jadłem w podstawówce i że 2 dni temu potajemnie wciąłem kabanosa. Owczarki są super wierne. Bleki nawet jak śpi, to jednym okiem mnie pilnuje. Trochę jak agent ochrony, trochę jak mama, a trochę jak gość, który nie ufa mojej decyzji o karmie. Owczarki są też mistrzami rozpoznawania emocji. Kiedy mam zły dzień, Bleki siada obok i kładzie głowę na kolanach, a potem puszcza bąka, żeby rozluźnić atmosferę. I na koniec Bleki może i jest służbistą, ale kiedy usłyszy hasło idziemy na spacer, robi taki taniec radości, że sąsiedzi myślą, że mam w domu festiwal disco polo. I to by było na tyle, moi psi entuzjaści. Dzięki za wspólne szczekanie na kanale 4 Fun Fact Zone. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i pamiętajcie, jeśli twojego owczarka nie słychać przez 5 minut, to znaczy, że właśnie rozpracowuje twoją lodówkę. Pa i hał!